Ostatni mecz z grona pierwszoligowców, jaki dzisiaj rozegraliśmy, czyli Dolcan Ząbki, porażka dwa do zera. Myślę, że na, jednak cały czas więcej negatywów niż pozytywów.
No tak. No niestety dalej się uczymy i to mocno się uczymy, aczkolwiek dobrze, że nie cztery czy pięć, tylko dwa. Kolejny bardzo dobry przeciwnik, który w pierwszej lidze ma no, jeden z zespołów, który ma najwięcej strzelonych bramek, grający bardzo ofensywnie. Kolejna rzecz do nauki, bo zespół, który no, jako jeden z nielicznych gra systemem cztery trzy trzy, czyli bardzo ofensywnie, niekiedy nawet pięć trzy, pięć, e, przepraszam, trzy pięć dwa. No i nie poradziliśmy sobie, nie ulega wątpliwości, że znowu zabrakło tej agresji, zabrakło biegania, zabrakło przede wszystkim komunikacji. No ale tak jak mówiłem, po to są te sparingi, żebyśmy mieli do kogo dążyć, kolejny materiał, kolejna analiza. Mam nadzieję, że to wszystko yy, będzie procentowało w lidze przede wszystkim.
To też jest kolejny z tych spotkań, które utwierdzają nas w przekonaniu, co tak naprawdę wszyscy wiemy, na jakich pozycjach są potrzebni zawodnicy.
No tak, no, yy, to nie ulega wątpliwości, że wzmocnienia są potrzebne, chociażby z tego względu, że no, jak nie ma rywalizacji w zespole, to niestety postęp jest, no, postęp jest bardzo ciężko, ale czekamy. No, sytuacja w klubie ma się wyjaśnić za tydzień, będzie walne, będą ludzie, którzy będą podejmować decyzje. No i szybciutko musimy się brać do roboty, żeby ten zespół po prostu w jakim kierunku iść, jak, jaki zespół budować, w jaki sposób budować. Oczywiście te, te plany są z mojej strony. One zostaną przedstawione nowym, nowym członkom zarządu i po prostu wspólnie zadecydujemy, w którym kierunku pójdziemy.
I na
Materiał. Przede wszystkim taktyka, taktyka, jeszcze raz taktyka. Musimy tutaj bardzo mocno pracować nad komunikacją, nad formacjami, aczkolwiek no nie ułatwia nam sytuacja, że w każdym meczu gramy w innym składzie, że ci cały czas szukamy zawodników młodych na tą chwilę i przyjeżdżają, tak jest to dwóch, trzech i bardzo ciężko jest zgrywać zespół. Są kontuzje, są choroby, no i to niestety nie pomaga, bo sparingu jeszcze takiego w składzie ewentualnie, w którym moglibyśmy wybiec na wartę, jeszcze nie graliśmy i najprawdopodobniej jeszcze nie zagramy w następnym, bo tak jak wiemy, dopóki zarząd i podejmiemy decyzję, zaczniemy działania, no to, to na pewno też trochę czasu zejdzie, aczkolwiek tego czasu jest bardzo mało. No i to się też odbija na jakości gry, to nie ulega wątpliwości, że, że, że tak jest, no ale musimy sobie radzić, musimy jakieś wnioski wyciągnąć i musimy iść, robić tak, żeby było dobrze.